Dzień dobry Państwu. No, y, jak wiemy, każdy się lubi pośmiać, chociaż czas jest taki, że y, jest znowu niezręcznie tutaj żartować w tej sytuacji, ale to jest naprawdę czas kabareciarzy. Dla dobrych kabareciarzy im tematów nie zabraknie. I ja Państwu powiem, właściwie jedyne, jaki ja mam taki skrupuł, y, takie, to y, właściwie to mnie bardzo wstrzymuje y, w, w tym, żeby nagrywać te felietony, no takie, taka niezręczność, bo y, oczywiście politycy tam różnej maści, autorytety, dziennikarze, y, przeszkoleni gdzieś tam w żydowskich tych szkółkach, no to klec, klepią to samo po dwadzieścia razy dziennie i z, różną, z różną determinacją. Oni im rozpiszą te głosy i oni, oni to bez przerwy serwują z różnych opcji, jako święte y, prawdy objawione. Absolutnie w, w to nie wierząc, no ale może oni tak na zasadzie zamawiania, że w końcu sami w to uwierzą. No ja tak w zasadzie nie umiem, bo jestem y, tak jakoś ukształtowany, że y, czy w dyskusji, czy coś, jak ja mam coś do powiedzenia, powiem to raz, ktoś ma mi zareagować, po prostu zrozumieć, to mi odpowiedzieć i, i lecimy dalej z dyskusją. No a tutaj ja w zasadzie no, parę tematów bez przerwy wałkuję, bez przerwy wałkuję, to jeszcze nie w pełni, bo chciałbym szczegółowo pewne rzeczy, jak Państwo wiecie, odnośnie organizacji życia społecznego później w, w tej bioteistycznej Polsce, w tej sławiańszczyźnie, po prostu to jakoś uszczegóławiać. No ale i nie ma podjęcia jakby reakcji ze strony państwa, ale jednocześnie ten, jak gdyby ta propaganda informacyjna, jaka do nas dociera, no, no jest w pewnym sensie również i przezabawna, no, a, a, ale z drugiej strony no, ją też trzeba uściślić pewne fragmenciki. Dlatego ja y, tak często te felietony nadaję. Bo ja mówię, no mógłbym je przerwać i to się nic nie zmieni. Tu chodzi tylko o to, że ja Państwu jakby chcę y, y, tak dokładnie obrysować zakres y, i śmiesznotę y, w ogóle tej żydowszczyzny. No, no chociażby, proszę Państwa, no takie proste zdanie odnośnie tych premii, jakie tam sobie powypłacali. No, to tę elitę to kopać w dupę, a nie dawać premię. No proste. Tym bardziej, że y, y, już mamy y, jak gdyby ten wzorzec. Jak niegdyś temu sekretarzowi Grudniowi zrobiono w Chorzowie, że go tam po prostu no, zdjęto spodnie i mu dupę skopano. <coughs> Wtedy to oczywiście większość to było tam wyimaginowane zbrodnie. Y, oskarżano tę komunę i y, właśnie obalono dobro Polski tak naprawdę. No a dzisiaj to nas stać, <laughs> nie stać nas nawet na taką naturalną, normalną reakcję w sytuacji, kiedy, no jak to się mówi, nóż się w kieszeni otwiera.
Ale y, dlaczego ja to chcę Państwu y, takie sugestie jakby, żeby Państwo sobie wyobrazili, żeby taka świadomość powstała, że taki premier czy taki marszałek, on już jest skopany do końca dni swoich. Przez to, że ja tak powiedziałem, tak porównałem. Jeżeli Państwo to wyobrazicie sobie, to już jest po nich, bo to jest ten czas. Jeśli sobie uświadomicie, że właśnie zdjęcie majtek i skopanie dupy publicznie, to każdy to będzie wiedział już zawsze, że po złożeniu urzędu im się to należy. Bo groza do nas dociera, jak się dowiadujemy, że Tusku czy, czy tamten Vincent zabezpieczają sobie emeryturę tam w bankach londyńskich na przykład. No ale proszę Państwa, to było cały czas. No ale w którymś momencie ta czara goryczy musi się przelać. No musimy sobie pewne rzeczy uświadomić. Bo jeżeli y, tego Żydka Glempa uznaje się y, za jakiś autorytet, jakiś do, dobry wkład dla Polski, to robi nawet Żydek Jaruzel go tam chwali. A on przecież uczestniczył w dwóch zbrodniach na narodzie polskim. Na wejściu do U E przygotował przez Kościół i, do, i przygotował obrad Okrągłego Stołu. Przygotowanie obrad Okrągłego Stołu, czyli rozbioru Polski. I z różnych opcji oni się wychwalają, czyli to jest cały czas i to jest jedna sitwa. No bo przecież wiadomo, że yy, yy, w tej chwili jest nowa matka narodów, prawda, królów, tam prezydentów. Yy, no więc yy, no trzeba będzie tych sanktuariów trochę jedną Żydówkę wyrzucić i wsadzić drugą. No chyba albo pobudować, bo Matka Boska Kaszyńska no na Wawelu już chyba jest, ale, ale teraz to trzeba wrzucić, no nie wiem, no, no, no. I cymbały będą tych swoich wielbiące swoich zbrodniarzy, będą dalej wielbić ich. No tak jak Kaca Wojtyłę Jana Pawła drugiego, Żyda, prawda? Który z, dym, z dumą kiedyś w Sejmie powiedział, co ja już mówiłem, że powiedział już po obaleniu Polski, no to nam się przytrafiło. No wam się jeszcze przytrafi. Bo dla Polaków to ten Żyd był bardzo wielki, proszę Państwa, a dla Żydków to jakiś tam może drugi szereg, no nie trzeci, drugi, no załóżmy tam, no bo y, pierwszy lepszy rabin przecież obsztorcował i palcem mu groził, a ten ruki paszwami i, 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 i pokornie y, y, tylko spuścił oczy. No taki jest Polak otumaniony, że tego nie widzi, tych zależności w środowisku żydowskim. A tylko, proszę Państwa, Bolszewia oczywiście i komuniści, i agenci Kremla króluje wszędzie. No to jest bardzo ciekawe. Czyli co? Po to y, tu ta cała przewalanka była. Ameryka się tyle tutaj y, finansowała, żeby nie agentów C I A i Mossadu tutaj powsadzać, tylko agentów Moskwy, no bo przecież wszędzie są agenci Moskwy.
Yy, bo to, jak wiadomo, yy, bolszewicy zakładali fundusze inwestycyjne, O F E zniszczyli ZUS, giełdę, czyli ak- te akcje i papiery tak zwane niewartościowe, czy zniszczyli P G R-y. No bo tak wygląda kołchoz, jak w tej chwili. No, oczywiście jest to pustynia prawie, ale... Więc uważajcie na ambasadora U S A, bo on nie jest agentem Izraela, tylko Stalina. Pamiętajcie o tym. No tak? Nam pierdolą i miszmasz tworzą w, w, w głowie. Więc raczej ja to bym uważał, że to jest właśnie czas zabawy, no niby karnawał, prawda, w ich wersji, w ich, czyli zabawa, okres zabawy i satyry. Ale takiego raczej humoru czarnego, a nie tej wersji pogodnej, ja bym to powiedział, że to jest. No ale że dzisiaj już wiadomo, no jest ten tak zwany weekend, co ja lubię, wolę tą polską jakby formę tutaj, czyli że proponowałem tutaj zbyt, zbycio, zbycho, zbytek, czyli koniec tygodnia, zbycie tygodnia, prawda? Zlepek z tych dwóch słów. Czyli to jest taki koniec tygodnia przeznaczony na zbytki i zabytki, też bym mógł powiedzieć, czyli odwiedzać można różnie, różne miejsca też. No i takie pytania by były, no jak ci tam, jak tam Zbych, czy jak tam, jak tam zbytki w zbytki wyszły, czy coś w tym stylu, to może się przyjąć, jeśli by Państwo to zaczęli jakby rozpowszechniać. Bo y, oczywiście ten okres jest, znaczy ten, y, nazwijmy ten zbytek jest jakby potrzebny, bo na takim y, może być i, i, i zbyt, zbytek, i, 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 i pobyt gdzieś, i nabyty rozum na jakimś przeszkoleniu, ale zbyt uważam jako formę trafną. No, czyli to jest czas, weekend to zbyty, można tak określić. Czyli czas na zabawy, ciekawe pobyty i rozum nabyty. O, nawet tak można sobie to yy, jakby yy, kojarzyć. No a wracając do tych właśnie, że te refleksje też są potrzebne nawet z tych czarnych humorów, jakie nam tu serwują, proszę Państwa, Żydowszczyzna cały czas, bo ja tutaj do mnie taki mam wielkich mężów objawionych, tu niejaki pan Szypek tutaj też rozsyła takie pismo yy, do patriotów, tam co się dzieje i dlaczego yy, kiedyś jeszcze wzywał tam yy, właśnie ten Kac Wojtyła, ten Żydek, do ludzi o, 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 o obudzenie ludzi sumienia. Jakiego sumienia? Żydowskiego pewnie. No i nie obudził jakoś sumienia, no bo Żyd nie ma sumienia. No, no.
I teraz się dziwią, że wygląda na to, że Polską kierują, ci kierujący Polską to się jakąś szatańską ideą, że po nas choćby potop, no bo no takie są założenia idei żydowskiej, no to, to, to nic dziwnego, jakie on zastrzeżenia robi i po co? I, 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 i tak y, niby dziwnie y, taki zaskoczony pyta, kto jest odpowiedzialny za ten stan rzeczy, prawda? No i, no i oczywiście odpowiedź może być tylko taka, że no to oczywiście kilka lat, dziesiąt lat negatywnej selekcji, no które oczywiście powstało no, y, y, pod dyktaturą nieograniczoną legalnego bezprawia y, tych spadkobierców P R L-u, czyli systemu narzuconego bezwzględną siłą po drugiej wojnie światowej przez bolszewików oczywiście. Czyli to nie te tysiąc lat trwania w letargu ciemnoty i zwalczania własnej racji stanu przez Kościół, tylko gospodarka dziesiątego państwa świata. Czym był w końcowej fazie P R L. No i czy można liczyć, prawda, na obudzenie rachunku sumienia u tych, co doprowadzili Polskę do ruiny? No to co można się spodziewać po osobnikach, którzy ślubując Bogu, yy, tak mi dopomóż Bóg, a, a potem podejmują szatańskie decyzje. No to tylko Żyd tak potrafi. No więc, a gdzie odwołanie może być? Oczywiście w Kościele i żydoniemieckich agenturach z B B W R, jeszcze przedwojennych, jako wzór ma być dla nas obecnie. No oczywiście, a tu powinno być odzyskanie niepodległości Polski, ale ciągle ci obcy agenci wpływu, tylko nie z Ameryki i z Izraela oni są, tylko oni wszyscy są z Moskwy, prawda? Którzy pod hasłami zjednoczenia prawicy i tak dalej, i tak dalej. A przecież prawdziwych patriotów nie brakuje. Świadczą o tym liczne demonstracje, protesty i pielgrzymki do miejsc kultu religijnego i patriotycznego. Tak, to ci wyzwoli Polskę i coś da. Ale wszystko to, zresztą sami to przyznają, służy to puszczaniu pary w gwizdek, no bo inaczej nie może, bo tym się Polski nie wywalcza. No i taka refleksja, chociaż ja też mam podobną, tylko z, innych z innej perspektywy, że wszystkie systemy partyjne są kryminogenne, a każda partia polityczna, która dochrapie się do władzy, prędzej czy później staje się organizacją przestępczą. Oczywiście w wydaniu żydowskim jak najbardziej jest to trafne. No ale trzeba tutaj y, dalej tą patriotyzm y, i tą myśl, prawda, no kto? Jedyny, no to oczywiście Żydek Jan Paweł drugi ci tutaj, który wygłosił kiedyś tam na krakowskich Błoniach, abyście nie podcinali korzeni, z których wyrastacie. Tylko że te korzenie to nie są prawie y, y, polskie czy y, y, sławskie, tylko one są oczywiście, no jakie? No żydowskie muszą być. Bo to chrześcijańskie autorytety przecież tylko.
No, ale one są dziwne, bo nawet sami mówią, że nawet te prezentujące się na falach Radia Maryja, one są trefne, tu mówią. No, sami to przyznają, więc jedynie to właśnie, moim zdaniem, ten liczny udział w tych rekonstrukcjach wydarzeń historycznych oraz drużynach Z H R-u, czyli tych harcerskich, harcerskich. Tam jeszcze tej ciemnoty jest tyle, że można tą żydowszczyznę uratować. I na tym trzeba się oprzeć. Więc no oczywiście pra-, prawdziwym patriotą jest tylko ten, który y, y, uznaje y, drugą R P i cały ten okres y, y, P R L-u traktuje jako stan bolszewickiej i obecny okupacji. No więc organizujcie się i tak dalej, no to wiadomo, jak się można zorganizować. Oczywiście tylko przez, y, przy kościołach, w oazach i tam gdzieś przy Bublu, y, y, Świtoniu czy Kobylańskim albo innym jakimś tam Kaczyńskim. No więc proszę Państwa, mm, no więc sugestie i wnioski, tak jak mówię, to musi być repolonizacja, a więc druga R P, system prawny drugiej R P, no, y, gdzie zginęło w jednej utarczce więcej robotników niż w, cał-, w jednej przewalance y, sanacyjnej niż w całym P R L-u. Y, Kościół, rekonstrukcje, pielgrzymki, y, pomniki, organizacje w duchu y, oazowym przez proboszcza, nowe Chrystusiki, y, Maryja Kaczyńska, Królową Polski i jeszcze takie tam inne, prawda? Natanek, Rydzyk, Bubel, Świtoń. Proszę Państwa, no oczywiście tak pobieżnie, tylko bo ja tego mógłbym, to no, ta śmiesznota dla mnie byłaby pożywką na dziesięć felietonów, gdzie bym po prostu rozniósł ich na, na strzępy. Bo proszę Państwa, ja Państwu powiem tak, no już pomijając inne rzeczy, no. Dla mnie to moja y, biało-czerwona książeczka wspólnotowości to jest trzy razy lepsza od tej całej ich zasranej Biblii. Kto nie wierzy, niech sobie przejrzy, a to jest kilkanaście stron. I ona wystarczy do uregulowania życia społecznego. A co tam do tych rymowanek, że tam nie ma takich, takich różnych psalmów, takich cudacznych w stylu, że idę sobie doliną i rozglądam się za meliną i wszędzie trafię butelczynę i ładną dziewczynę i zbój mnie nie załapie, bo trzymam majchra w łapie, a pociotek szefem A B W, a więc na zagrożenia kładę niedomówienie, żeby się rymowało. To tam chwila, moment, proszę Państwa, i ja uważam, że takie rymowanki to możemy oczywiście w lepszym stylu do tej mojej broszurki wspólnotowej dorobić i to może funkcjonować. I takie masz proste rozwiązania, z których możesz bardzo łatwo przejść, bardzo łatwo wyjść i bardzo łatwo to rozwiązać i nie maru-, nie marudzić.
Ale tu jest jeszcze jedna sprawa, bo świadomość świadomością, ale proszę Państwa, w tego typu przemianach, no niestety musi, musi, musi być działanie tak zwanych agentów tajnych służb. I o ile przy upadku P R L-u, no to wiadomo, że cała ubecja wspierała tę, tą przewalankę, żeby nastąpił upadek P R L-u, to w tej chwili nie ma w drugą stronę. Po prostu mimo świadomości z, z, upadłości państwa, końca państwa, yy, tragedii, yy, jakie to niesie oraz brak wyjścia w tym istniejącym systemie, obojętnie jaka to jest wersja, czy tam ten, no nie śmiejmy się tam z tego B B W R-u, tam, czy to byli tam, czy to prowadzi Ziobro, czy jakiś tam, ja mówię, Kaszyński, czy Natanek, czy ktoś tam, no obojętnie, który z tych żydowskich, yy, prawda, agentów yy, próbuje yy, coś tam naprawiać w tej Polsce, to nic z tego nie będzie, bo proszę Państwa, jak Państwo wiecie, ja yy, jasno sprawiam, stawiam sprawę i mówię wyraźnie, że no tu musi być nieprawdopodobna determinacja i po prostu całkowite wykorzenienie żydowszczyzny w Polsce. To jest pierwsza, pierwsza rzecz. Czyli odrzucenie Biblii, tego ich prawodawstwa i tak dalej, i tak dalej, zbudowania i to, i to jest bardzo szybko możliwe. Ale dlaczego ludzie niby inteligentni, którzy są w tych tajnych służbach, nie robią kreciej roboty i nie rozwalają tego systemu, nie ujawniają coraz więcej, nie ma zamachów na nich, to dla mnie to jest niezrozumiałe. Czyli to wszystko jednak to są, proszę Państwa, Żydzi ideologiczni, którzy są w tych tajnych służbach. Tam nie ma Polaka, ani, ani polsko myślącego Żyda patriotycznie. I to już nie jest kabaret. Bo to już jest, proszę Państwa, no nie wiem, tragifarsa, groteska i tragikomedia w jednym. I sami Państwo widzicie, że ja mam tutaj taki właśnie jakby dylemat, no takie, takie jak ja mam y, te y, felietony prowadzić? No z jednej strony muszę, muszę powtarzać ciągle takie jakby te same sprawy, odsłaniać szubractwo i perfidię, która jest stała i, i, i można y, absolutnie tym agentom uzna-, uważających się za patriotów rozwalać łby, tak samo jak reszcie żydowszczyzny, ale my nie mamy tej siły charakteru, no bo jak on się przykleja gra przyjaciela, to y, Słowianinowi jest niezręcznie powiedzieć, ty chuju żydowski, odpierdol się ode mnie, no. Przestań mi mieszać. Czy ty jesteś prezydentem miasta, czy ty jesteś premierem kraju, czy ty jesteś marszałkiem Sejmu. A my musimy, proszę Państwa, no jeśli nie jesteś w stanie takiego silnego zdecydowania, żeby jakiś spalić kościół, biskupa za jaja powiesić, to ściągnij mu po prostu majtole i rózgami dupę skroj, czy jak przychodzi jakaś z Biblią nauczać po osiedlu. No przejdźmy na taką, no po prostu już tą tragifarsę. No, proszę te refleksje sobie na weekend, czyli ten zbytek, zbytnio się nie przemęczać, ale zbytecznie, ale jednak te zbytki traktować w odpowiednim wymiarze. Dziękuję.